Dobra. Eat.
Nie widzę tego.
What the fuck? O wy chamy. Strollowaliśmy dupki.
A, tu jest.
O wy dupki przebrzydłe. O wy chamy. <laughs>
Jadłaś i co się stało?
Złapałam, powiem ci tak, mam syndrom dnia wczorajszego. <laughs>
Okej.
Jest! Wiedziałam, że wlezie w pułapkę. Czekałam na to. Oh yeah! Wiedziałam. Jak ja dobrze znam tych ludzi. Widzicie? Nawet nie musiałam się starać specjalnie. Po prostu wiedziałam, gdzie postawić pułapkę. Jezu, calculated to było. No, to był widowiskowy koniec. <laughs> Dzisiejszy to był Fortnite. Nie, to nie, ten dzień czyli... Hmm. Bandaże! No weźcie ze mną, współpracujcie. Giereczko. Nie mam bandaży. Jak żyć bez bandaży? Samolot mi się po... No fucking kidding me! Co? Podniesienie samolotu powoduje zabicie? Okej. Co? Wiesz, czasem to nie jest po prostu twój dzień. Czasami wiesz, że ten dzień nie jest twój. Ograna, ale... <laughs> Ale zdarzyło, <laughs> zdarzyło. Czy, czy wam kiedyś zdarzyło się coś takiego? <laughs> Oh my god. Dostałam raka chyba. <laughs> Dostałam raka. To nie wierzę. Do czego wy mnie namówiliście? Jeszcze powiecie zaraz, go Kasia, zdjęcie na Instagramka. Nie. Dobra, to będzie... Mo- Dobra, moja nowa osłona. Uwaga, to jest moja nowa osłona.
Oj, oj, oj. Bardzo źle. Bardzo nie po mojej myśli! <laughs> Nie, wiedziałam! To jest top warzywo ever. No, potrafiłam na jakąś niesprzyjającą okoliczność. Wiecie, murowane ściany, ja... I się nie zdmuchnęła w tej bajce. <laughs> Kasia, to zły pomysł, Mogas. W ogóle połączenie ja i samoloty to jest bardzo zły pomysł zawsze. Forever and ever. Forever and ever. <laughs> Umiesz śpiewać? No jasne, przepięknie śpiewam. Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. Śpiewać dalej? <laughs> Ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Ja po prostu mam talent. Co? Sama się zabi... Nie wierzę. <laughs> Jak to się odbiło? Ej, zawstydziłam się w tym momencie. <laughs> Jak to poleciało? Trafiłam w dziurkę. Gdzie to się odbiło? O cholera! Ale trajektoria lotu pocisk, znaczy granata była taka, że trafiłam w drzwi. Jakim cudem trafiając w drzwi, tam powinno, wiecie, jak do kosza drzwi <laughs> powinno wlecieć do środka. <laughs> Ulepsz. Maskę sobie ulepszę. Proszę, chciałabym przetrwać. Zbejtowaliście mnie, na pewno. What? Jesteśmy w trójkę! Okej, ta gra mnie tak dzisiaj zaskakuje, to na pewno... Ja cię... Oh my god! Aż mi się siku zachciało z tego wszystkiego, kurde. Yy, ja muszę ochłonąć, przepraszam. Yy, trzy minuty przerwy, bo jesteśmy w trójkę. W trójkę! Emmet! Tak, Emmet! Przy... Szkoda, że broni nie przynieśli. Oh my god.
Potrzebuję czegoś dobrego.
Idziemy szukać kupy?
Boże, jak entuzjastycznie. Tak, tak, tak. Znaczy jak tylko zajdzie, zrobi się dzień, to ja, to ja lecę, no bo tutaj mamy jeszcze bardzo dużo e, krzaczków, które nie są Znaczy nie mają nawozu.
Patrzcie, jak zagląda w portfel. Zarzucił oko tak. Wszystko widzi. O tak. Tak popatrzył. Portfela. Ja cię. <laughs> Ktoś tu jest. Coś ja jeszcze. Go fight. No nie wierzę! Nie wierzę, że to przegram! Nie, nie! <laughs> Jak to jest możliwe? Jezu, jaki potato aim. Wstyd. No to, to nie. To nie, to, to to the hand. <laughs> O cholera! To było bardzo zły pomysł był! Najgorszy, Kasia! Najgorszy to był! Najgorszy jak zwykle, cholera! Pułapki, pułapki, pułapki. Nie. <laughs> Dlaczego jak ktoś we mnie wlatuje samolotem, to zabija mnie na raz, a jak wlatuję w kogoś samolotem, to nigdy nikogo nie zabija na raz. To jest ta gra jest niesprawiedliwa. <laughs> Dobra. <laughs> No ten nasz cosplay gotowy. Czy to się liczy? Wkręciliście mnie, kurde. Widzicie? A jak nikt nie wrzuci zdjęcia, to zobaczycie, uduszę was. Wszystkich wybanuję. Wszystkich. Wszystkich wybanuję. Uwaga! Mamy durszlak ochronny! Uwaga! Zgłaszam swoją gotowość do działania! <laughs>
Go.
No nie!
Ja kaj...
Nie!
Ja, kaj... ja kajtuję cały czas.
Kto to zrobił?
Oj, poszło.
Co to było?
O, przepraszam.
A bo to są te pod... O nie!
O mój Boże, kto to zrobił?
Bo to są te zapalające się.
<laughs> Pszczoły, pszczoły leczcie, do, do pszczół leczcie.
Gaście lodem, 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 lodem podobno. Ktoś żyje jeszcze? Kto powiedział, że przeżyjemy dwadzieścia dni? Cofnij dzień. A jak się da cofnąć dzień?
Dobra, nie, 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 nie będziemy nic cofać, już mamy ogarnięte.
Odbudujemy wszystko od zera. Patrzcie, ile mamy prochów teraz dzięki temu. Ale fajnie.
Ja pierdzielę skrzynki.
O, nasza baza!
No i, i teraz by się przydało to, co się robi
<laughs>
Lodem, lodem, gasić lodem, w lodówce lód!
wymieszanie lodem.
Lód, lód, lodem, lodem, lodem! No to teraz żaden nam kosmita nie powinien podskoczyć, kurde. Czekajcie. Jest supełek.
I lecimy. I teraz zaraz będę czekała na, też na wasze, kurde, foteczki. A spróbujcie nie wrzucić. Foszek pójdzie taki forever and ever, że ja się zgodziłam na to. Pójdzie foch.
Mapka.
Czap- czapkę masz?
Nie, nie, mapka, mapka. To jest sprawdź.
Aaaa! Przepraszam!
Co cię goni?
Bo...
<laughs>
O Jezu, boss jakiś wielki! Wielka mucha!
Czekaj.
O my god, goni mnie mucha, mucha, mucha! O nie, dogania mnie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! To jest wściekła mucha! O nie, o nie, o nie, o nie! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, zniknęła! Mucho, smok! Oh my god, oh my god, oh my god! Ja zestresowałam się. Szrał, na przykład taki przystojniak, no no. Jak to jest? Nie! <laughs> Dobra, ja ci odinstalowuję tę gierkę. To się nie wydarzyło w ogóle, co to się stało? Zbloczyłam się.